Wiesz, jak wyglądają orbity Marsa i Ziemi? Dopiero w 2035 znów się do siebie zbliżą. Serio? To znaczy, że będziemy mieli 53 lata. To straszne. Nadal będziemy się chwalić, że spaliśmy po 3 godziny? Na pewno. A ja nazwę Krystal Takigawa Krystal. To akurat uroczy, tak. Obserwatorium. Wierzysz w istnienie Marsja? Jasne. Pierwszy zgłosiłbym się na misję kolonizacyjną. Z biletem w jedną stronę? Pewnie. David Bowie szybko by do nas dołączył. To prawda. A ty? Czy wierzę w Marsjan? Tak. Tak myślałem. Chcę polecieć kiedyś w kosmos. Też bym chciała. of your mother I can't seem to forget